Przychodzą do Jezusa faryzeusze, celnicy, co mamy czynić, co mamy czynić. Tak jak ja bym miał coś zrobić, żeby ten Pan Bóg do mnie przyszedł. I to jest głęboko zakorzenione w naszym myśleniu. Jakaś moja akcja, zmiany, naprawy, poprawy, dołożenia sobie postu, dołożenia sobie jakichś kolejnych mszy rano o 6 rorat. Nie mówię, że nie warto, tylko że myślenie to jest przełamane przez Jana. Bo zobaczcie, on odpowiadając na pytanie, co mam robić, on mówi, nie rób tego, nie pobieraj więcej opłat. Jak masz dwie suknie, to sprzedaj jedną, jak masz za dużo jedzenia, rozdaj. Zobaczcie, że tam jest taka, to co proponuje Jan, to jest jakiś rodzaj wycofania się z aktywności, jakiś rodzaj uproszczenia. Zrobić mniej.